Zanim kupisz nowy, droższy model hamulców tarczowych, obejrzyj ten odcinek o rozwiązywaniu problemów z tarczówkami. Pierwszy. Nikt nie lubi tego dźwięku. Drugi.
Pies sąsiada zaczął szczekać.
No właśnie, dowiecie się, że rodzaj tarczy hamulcowej ma olbrzymi wpływ na siłę hamowania i dźwięk. Dowiecie się też, że ten sam klucz w tym samym typie mocowania tarczy hamulcowej może pasować w jednym kole i w ogóle nie pasować w drugim kole. Pobawimy się dwoma rodzajami tarcz hamulcowych i dowiecie się o pewnym sprytnym adapterze. A teraz do mocowań tarcz hamulcowych używamy jeden, dwa, a w zasadzie trzech kluczy. Dobra wiadomość, prawdopodobnie te klucze już w swoim warsztacie posiadacie. Zaczniemy od budżetowego gravela z kołem mocowanym na tak zwaną szpilkę albo szybko zamykacz albo zacisk. Zacisk koła stosowany jest w starszych oraz w tańszych rowerach. Tak właśnie wygląda ta szpilka czy szybko zamykacz. I okazuje się, że jeżeli posiadasz klucz do takiego suportu, to tym samym kluczem odkręcisz tarczę hamulcową w tym rowerze. Eureka! Jest to jedna z niewielu sytuacji w branży rowerowej, kiedy tak pomyślano o użytkowniku, by mógł tym samym kluczem odkręcać różne części w rowerze. No brawo! Po poluzowaniu nakrętki odkręcamy ją ręcznie i bez problemu ściągamy tarczę hamulcową z wielowypustu. To jest mocowanie typu Center Lock. Zobaczcie, tak właśnie tarcza nachodzi na wielowypust, ale da się ją założyć odwrotnie. Zwróćcie uwagę na to, że teraz nie widzimy na tarczy żadnych napisów. Krótko mówiąc, montując tarczę na piastę, powinniśmy widzieć wszystkie napisy, w szczególności strzałkę, która wskazuje kierunek obrotu koła. Oczywiście jadąc do przodu. Teraz wszystko jest prawidłowo. I od razu dla kontrastu pokazuję Wam mocowanie tarczy na sześć śrub. sześć śrub Center Lock nie pasuje, ale po zastosowaniu adaptera pasuje. Ten adapter pozwala nam na zamontowanie takiego pierścienia na wielowypuście. Na ten pierścień z kolei nakładamy tarczę hamulcową mocowaną na sześć śrub i nie będziemy tutaj stosować sześciu śrub, tylko na koniec stosujemy właśnie taką nakrętkę. To jest adapter z Center Lock na sześć śrub. I od razu Wam powiem, że w drugą stronę to nie działa, czyli na piastę z mocowaniem na sześć śrub nie założycie tarczy mocowanej na Center Lock. Teraz mamy rower z tak zwaną osią przelotową. Zobaczcie, gwint jest w widelcu, nie mamy tutaj szybko zamykacza. I tutaj też mamy system Center Lock, ale pokażę Wam, że można sobie zamienić nakrętki. I tym razem użyjemy klucza do kaset. Znowu dobra wiadomość, pewnie taki klucz już posiadasz. Jednakowoż niektóre klucze będą zbyt grube, żeby zmieścić się pomiędzy nakrętkę a oś przelotową. Mój się mieści, ale pokażę Wam, że tę nakrętkę można po prostu wymienić na taką, jaką mieliśmy w poprzednim kole. Odkręcam, mamy Center Lock, system ten sam. Nakrętka ma taki sam gwint, tyle że tutaj będzie łapana od zewnątrz kluczem do suportu. Proszę bardzo.
Center Lock?
I w końcu sześć śrub.
No to jedziemy. Jeśli chodzi o mocowanie tarcz hamulcowych na sześć śrub, nie ma tutaj niczego skomplikowanego, ale można tarczę lekko zwichrować, przykręcając ją nierównomiernie, zwłaszcza jeśli macie tarcze bardzo odchudzone. Gwiazdka T dwadzieścia pięć. Ja używam ręcznego narzędzia do wstępnego poluzowania śrub, a potem odkręcam narzędziem elektrycznym, dlatego że jest to trochę czasochłonne, zwłaszcza jak się bawicie na dwanaście śrub, czyli przednie i tylne koło. Po odkręceniu tarczy bez problemu schodzi ona nam z kołnierza piasty. To jest center lock i ta tarcza w żaden sposób tutaj pasować nie będzie. Mocujemy więc z powrotem tarczę na sześć śrub. Po pierwsze, klej do gwintów na śrubkach. Po drugie, najpierw nie dokręcam tak, żebym słyszał stukanie. Dlaczego? Podczas mocowania tarczy należy tarczę przekręcić w odwrotnym kierunku do obrotu koła, tak żeby nie strzeliła ona podczas pierwszego hamowania po przykręceniu już śrubek. Teraz dokręcam na gotowo wszystkie śruby naprzemiennie, siły tutaj są rozłożone równomiernie, tarcza nie będzie zwichrowana i gotowe. Co powiedzieć o zużyciu tarcz hamulcowych?
Nowa, pięćset kilometrów, dużo kilometrów.
Mierzymy grubości tarcz, dlatego że tarcza faktycznie może się Wam złamać. dwa zero dziewięć to grubość tarczy nowej w moim nowym rowerze. Tarcza o przebiegu kilkuset kilometrów ma również dwa zero dziewięć milimetra grubości. I pamiętajcie też, że nowe tarcze będą miały różne grubości. Ta tarcza ma jeden trzydzieści cztery. Ogólna zasada, przy półtora milimetra wymieniamy tarczę. Jak widzicie, ta jest dodatkowo spalona, widać wyraźnie bardzo ładne spalenie tarczy. No i rant. Rant wskazuje nam na wyraźną różnicę grubości pomiędzy powierzchnią hamowania a pozostałą część tarczy hamulcowej do wymiany. Oczywiście tarczę można wygiąć podczas transportu, no tak wam się podczas jazdy nie wygnie, ale dwa lata temu kumplowi pękła właśnie dokładnie na tym rancie. Wracamy do pięknej muzyki budzącej wszystkie psy w okolicy, a przecież to są nowe hamulce Deore. Zresztą jak się okaże, zaraz odkryję coś, czego się tutaj nie spodziewałem, ale wróćmy do najważniejszych rzeczy. To są żywiczne okładziny hamulcowe Shimano, które są kiepskie. Są kiepskie, bo są mocowane i kompatybilne z kiepskimi tarczami z napisem Resin Pad Only. Ale co ja tutaj odkryłem? Olej. W nowych hamulcach pierwszy raz w życiu zauważyłem cieknący olej. I myślę, że stało się to podczas mocowania pancerza, dlatego że sam zacisk hamulcowy jest zdrowiutki, więc montuję tutaj dobre, żywiczne, wzmacniane okładziny. A propos, ja już ich nie produkuję, nie ma już ich w sprzedaży. W każdym razie są one wyraźnie cichsze, co nie zmienia faktu, że Po rozgrzaniu będą hałasować, a te tarcze są naprawdę, naprawdę słabe. Dobra, w tylnym kole wymieniliśmy tylko okładziny hamulcowe z żywicznych na żywiczne wzmacniane, żeby sprawdzić, czy będzie ciszej. Jest trochę ciszej. W przednim kole zostawimy oryginalne okładziny i zamontujemy tanie, ale dużo lepsze tarcze hamulcowe. Zobaczmy, jaki będzie efekt. No bo jeżeli w waszych budżetowych rowerach macie te tanie tarcze z napisem Resin Pad Only, czyli tylko do żywicznych okładzin, to one dają wrażenie ślizgania się. To po prostu nie są dobre hamulce, ale właśnie nie hamulce, tylko tarcze.
Ha, bez porównania.
I posłuchajcie tego. Najpierw tył, a teraz przód. Całkowita cisza. Thank you very much. A teraz o średnicach tarcz. Typowe dla rowerów górskich do szerokiego zastosowania to z tyłu sto sześćdziesiąt milimetrów, a z przodu sto osiemdziesiąt milimetrów średnicy tarczy. W gravelach tutaj mamy sto sześćdziesiąt milimetrów i sto sześćdziesiąt milimetrów i w moim przepięknym Jolio mamy sto sześćdziesiąt na sto sześćdziesiąt. Zanim wymienisz Deorkę na X T K, który może mieć prawie taką samą siłę hamowania, pamiętaj, w momencie kiedy przechodzisz z tarczy sto osiemdziesiąt milimetrów na dwieście trzy milimetry, dodajesz hamulcom jakieś piętnaście do dwudziestu procent siły hamowania. Różnica jest olbrzymia w tych samych hamulcach. Tak wygląda dwieście trzy kontra sto sześćdziesiąt. Ale uwaga! Ta sama średnica tarczy hamulcowej, ale mniej materiału w tarczy hamulcowej, to też różnica w sile hamowania i w odprowadzaniu ciepła. Dlatego tarcza hamulcowa, im więcej ma materiału, tym zazwyczaj lepiej hamuje. Poza tym zwracaj uwagę na ilość tłoczków w Twoich hamulcach. To są te same hamulce Deore, co widzieliście przed chwilą w Rhinosie, ale czterotłoczkowe. Jaką różnicę nam to robi? W sile hamowania? Olbrzymią. Tu w środku są cztery tłoczki popychające okładziny w stronę tarczy hamulcowej. Tu nawet widać ślady po nich. Tak wygląda różnica w wielkości okładzin pomiędzy tymi z czterotłoczkowych i z dwutłoczkowych zacisków. Jest wielka. Różnica w sile hamowania ogromna. Na koniec rozwiążemy problem, który wkurza wszystkich. Za moment, uwaga, domowym sposobem wyprostujemy tę tarczę, ale pamiętajcie, im mniej materiału ma tarcza oraz zacisk hamulcowy, tym bardziej gwałtowne będą skoki temperatury tarczy hamulcowej i od tego właśnie tarcza się wygina. Tarcza wygina się nie od uderzania od kamienie głównie, ale od zmian i to nagłych temperatury. Ja używam tutaj starych okładzin hamulcowych i takiego prostego ścisku, by wyprostować tarczę. Patrzę na okładziny hamulcowe, na ruch tłoczków, tak żeby stwierdzić, w którą stronę tarcza ociera. Jeszcze mi tu gdzieś lekko ociera. O! Teraz nawet ręcznie ją wyprostuję. Pamiętajcie o tym, żeby na koniec ją odtłuścić i działa. Dziękuję za obejrzenie.